Poznaliśmy laureatów konkursu zatytułowanego Książki na medal. Wystartować w nim mogli uczniowie klas 7-8 szkół podstawowych oraz uczniowie szkół ponadpodstawowych. Literackie wyzwanie, z jakim musieli się zmierzyć uczestnicy, polegało na napisaniu recenzji wybranej książki. Co ważne, dzieło musiało być spoza kanonu lektur szkolnych.
Jest mi miło, że po raz 195 jestem na scenie tutaj biblioteki w Bełchatowie. To oczywiście żart, no ale jestem tu praktycznie od początku tego konkursu, a jak tutaj widać, jest to jubileuszowy, bo 25. Konkurs literacki na recenzję i jest to, jak rozmawiałem przed chwilą tutaj z panią dyrektor, to jest unikatowy konkurs w skali kraju. Ja dużo juroruję i takiego konkursu na recenzję w Polsce po prostu nie ma. Jest wiele konkursów literackich, poetyckich, prozatorskich, dramaturgicznych nawet, ale nie ma konkursu na recenzję o książce. Unikatowość tego konkursu również polega na tym, że młodzi ludzie, którzy próbują zrecenzować książkę, czyli wyrazić swoją opinię na temat czegoś przeczytanego, bo pamiętam, że był też taki moment w tym konkursie, gdzie można było recenzować nie tylko książki, ale czasopisma bądź artykuły, które się znajdowały w tych czasopismach. Ale to chyba nie jest dobry pomysł. Niech ta książka pozostanie jako ten najważniejszy twór papierowy, jaką ludzkość wymyśliła. Co do konkursu, szanowni państwo, żeby nie przedłużać, tegoroczny konkurs miał wysoki poziom, to trzeba przyznać, szczególnie w kategorii szkół ponadpodstawowych. Rzeczywiście <clears throat> z jednej strony nie mieliśmy jakiegoś problemu z wytypowaniem osób nagrodzonych, bo byliśmy dosyć zgodni, ale rzeczywiście ten konkurs był naprawdę wysoki. Przede wszystkim ważne jest to, że młodzi ludzie próbują myśleć samodzielnie, że te sądy, które wyciągają po przeczytaniu książki, są dosyć przemyślane. To nie jest tylko i wyłącznie na zasadzie szkolnego wypracowania, co chciał powiedzieć autor, czy coś takiego, tylko młodzi ludzie próbują dokonywać analizy tych rzeczy, które dostrzegli po przeczytaniu tych książek, które recenzowali. Jest tylko taka moja drobna uwaga i do samych piszących, którzy są tutaj na sali i są nagrodzeni, i również do państwa pedagogów, nauczycieli, że recenzja powinna oprócz tytułu swojego własnego, bo Książki na medal to nie jest tytuł recenzji, to jest tytuł konkursu, powinna mieć tytuł od siebie, ten tytuł, który będzie wypadkową tego, co jest napisane w recenzji. I jeszcze taka ważna rzecz, praktycznie nieistniejąca. Musi być na końcu recenzji tak zwana stopa redaktorska.
Czyli czytający, żeby wiedział, że jest autor książki, jest tytuł książki, jest wydawnictwo, w którym to zostało wydane, miejscowość, w którym roku. Tam jeszcze ewentualnie można na przykład dopisać, jeżeli są to książki z tłumaczenia, kto jest autorem tłumaczenia książki i tak dalej. To wszystko ma duże znaczenie dla czytającego, bo na przykład po przeczytaniu recenzji ktoś może stwierdzić, ach, to jest z jakiegoś tam wydawnictwa X, to ja z tego wydawnictwa nie kupuję książek. Naprawdę to ma duże znaczenie i jest taka prośba, żebyście zwracali na to uwagę, żeby po prostu pisać na końcu tak zwaną stopę redaktorską, czyli takie techniczne dane dotyczące książki.
W 25. Powiatowym Konkursie Literackim Książki na medal nadesłano 47 recenzji. W kategorii szkół ponadpodstawowych pierwsze miejsce wywalczyła Małgorzata Dąbrowska z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Bełchatowie.
Drugie miejsce jury przyznało Zofii Kuc z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Pleszowie za recenzję książki Anny Frank Dzienniki. Gratulacje. Pani nie idzie po odbiór. <clears throat> Pierwsze miejsce jury przyznało Małgorzacie Dąbrowskiej z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Bełchatowie za recenzję książki Johna Greena Antropocen – Twój i mój świat.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Gratulacje.
Zrecenzowałam książkę Johna Greena, Antropocen, Twój i mój świat. I kiedy przeczytałam tą książkę, już po prostu wiedziałam, że to musi być ta, którą zrecenzuję w tym roku na konkursie, ponieważ wydawała mi się ona wręcz wyjątkowa, ukazaną wrażliwością na potrzeby ludzkie i na tak właściwie całą ludzkość, ponieważ książka właśnie opowiada o ludzkich sprawach, o ludzkich rzeczach i recenzuje właśnie te rzeczy, co wydawało mi się kompletnie niesamowitym pomysłem, ponieważ sama forma tej książki była po prostu bardzo niepowtarzalna. Natomiast moim celem było zdecydowanie uwrażliwienie też czytelników i ewentualnych przyszłych uczestników konkursu na właśnie sprawy ludzkie i na to, co dotyka nas wszystkich.
Wcześniej dałaś komuś obejrzeć swoją recenzję?
Tak, jak zwykle była to rodzina i oczywiście wszyscy byli bardzo zadowoleni. Powiedzieli, że zdecydowanie zachęciłam ich do przeczytania tej książki, więc mogę powiedzieć, że nawet już jeden członek skusił się i właśnie ją czyta w tej chwili.
Najlepszą recenzję w kategorii szkół podstawowych napisał Dawid Wolski ze Szkoły Podstawowej nr 13 w Bełchatowie. Zwycięzcom gratulujemy.